Pierwszego stycznia mały impostor po balu sylwestrowym właśnie wraca do domu, ale musi pokonać jeszcze długą leśną ścieżkę, na której stanie się coś, czego nikt się nie spodziewał. Zostaw suba i łapkę w górę oraz koniecznie zobacz ten film do końca, aby poznać zakończenie tej historii. Jeju, słuchajcie, moi drodzy, słońce już zachodzi, zobaczcie, zaraz będzie ciemno, a jeszcze mam taki kawał, słuchajcie, do domu. W ogóle ta impreza sylwestrowa była naprawdę mega, słuchajcie, naprawdę, już tak się dawno nie bawiłem dobrze, słuchajcie, więc muszę generalnie wrócić sobie do domu, ale naprawdę mam jeszcze tylko w ogóle ta dróżka na szczęście jest, bo inaczej bym przez ten las nie trafił. Ale dobra, słuchajcie, muszę wracać tą dróżką generalnie, zobaczcie w ogóle. Ale co, co tutaj jest? Zobaczcie. Brawo, znalazłeś skarb, przecież tędy szedłem, poprzednio nic takiego nie było, słuchajcie, o co chodzi w ogóle? Gdzie jest, gdzie jest dalsza część dróżki? Ej, on chyba tam zakręca w ogóle, ale co to jest? Brawo, znalazłeś skarb, otwórz ją. No dalej otwórz, słuchajcie, jaki skarb? Przecież to jest normalna dróżka, którą zawsze wracałem do domu, słuchajcie, tam jest chyba dalej mój dom. Zaraz, zaraz, o co chodzi, moi drodzy? Jaka skrzynia w ogóle? Otwierać ją? Jak myślicie, czy otwierać, czy nie otwierać? Ja myślę, że może ją otworzymy, wiecie, bo skoro tutaj pisze, że jest skarb, to może, może słuchajcie, skoro jest napisane, że jest skarb tutaj, to może faktycznie coś dobrego dostanę, więc słuchajcie, myślę, że mogę ją otworzyć, więc dobra, słuchajcie, otwieramy tą skrzynkę, może przynajmniej dostanę coś, czym szybciej się przetransportuję do mojego domu. Dobra, słuchajcie, otwieramy w ogóle, e, czemu tutaj nic nie ma? Ej, o co chodzi? To jest jakiś chyba scam, moi drodzy, przecież tutaj nic nie ma. Jak to w ogóle? Czekajcie. O co chodzi, moi drodzy, w ogóle? Czy tutaj nic nie ma? To, co to? Co to? A, a, moi drodzy, co, co to było w ogóle? Zaraz, zaraz, przysta- co się stało w ogóle? Czemu jest już ciemno? Ej, co się, co się dzieje? E, przepraszam bardzo, kim, kim pan jest w ogóle? W ogóle co się stało? Czemu, czemu, czemu ja leżę w ogóle?
No witaj, kolego.
Ej, bez... O, czy ja byłem nieprzytomny, słuchajcie? Ja chyba byłem nieprzytomny. E, przepraszam bardzo, ale co tu, co tu się dzieje w ogóle? E, zaraz, zaraz, co się dzieje? Przepraszam bardzo, to jest jakaś pomyłka chyba. Ja do domu wracam, jestem tylko impostorem zwykłym.
Ktoś chce się z tobą spotkać. Chodź z nami.
Ale jak to ktoś, ale kto chce się ze mną spotkać? Przecież ja nic nie zrobiłem.
Z nami! Raz!
No, to dobrze, ale no, przepraszam was bardzo, możecie... A... Dobra, już idę za wami, spokojnie, tylko spokojnie, dobrze, naprawdę, już bez, bez żadnej przesady. Okej, dobra, idę z wami w ogóle, słuchajcie, w ogóle co to, co tutaj są jakieś stwory leśne, ej, stwory leśne są. Dobra, już spokojnie, Boże słodki, idziemy w ogóle, dostałeś strzałami, nie wiem kim ty jesteś, ale dostałeś w ogóle strzałami generalnie, ale dobra, słuchajcie.
Dobra, ty tam się mną nie przejmuj.
Dobra, idziemy już, Boże słodki, moi drodzy, przy tobie ja tylko wracałem do domu swojego, możecie mnie puścić w ogóle, naprawdę, to jest już jakaś przesada w ogóle, gdzie wy mnie prowadzicie, co tam jest w ogóle za tymi drzewami, ej?
Dowiesz się w swoim czasie.
A, zobaczysz jeszcze.
Co tam... Co tam jest w ogóle za tymi drzewami? Ej, bez przesady, proszę was, naprawdę. Nie przesadzajmy tylko, bo naprawdę, no przecież, ale w ogóle, kto jest tym waszym kimś, kto się chce ze mną spotkać?
Dobra, od teraz.
Cicho się.
Co to jest tam? Czy tam jest ogień?
Od teraz milcz!
Dobrze, już spokojnie.
Milcz!
Czy co to, co to jest w ogóle? Boże słodki mój, co to, co to jest w ogóle? E, gdzie wy mnie, gdzie wy mnie prowadzicie w ogóle?
Co to teraz widzisz? <laughs>
Boże słodki, dobra, ale zobaczcie, jaki to jest ogień w ogóle. Ej, bez jaj, co to jest za miejsce? Proszę was, zostawcie, no.
Milcz!
No, już milczę, dobrze.
Domyśl się.
Dobrze, już się domyślę w ogóle, proszę was, naprawdę. Ale to tutaj mam wejść w ogóle? Jak tu, jak tu wejdziemy w ogóle?
A, chodź za mną.
Dobrze, dobrze, Boże słodki, to tu jest jakiś napis E T? Co to jest E T w ogóle?
Czemu to jest napis E T? Zobaczcie, E T tu jest napisane, ale jestem...
Musisz przejść przez ten ogień.
Przejść przez ogień? Ale ja się spalę przecież, dobra, czekajcie. E, a, o Boże, dobra, przeskoczyłem.
O.
Dobra, całe szczęście. Boże, słodki, jaki skok wykonałeś. Dobrze, i gdzie my teraz idziemy w ogóle? Ej, bo, bo tutaj, czemu tutaj w ogóle... Dobra, ale co, co ja mam teraz zrobić w ogóle?
Chodź za mną.
Jak to za tobą?
Chodź.
Tutaj? Nie, no bez, prze...
No tu, a gdzie ty sobie myślałeś?
bez przesady w ogóle, okej. I co to, co tu, co tu jest za kościotrup w ogóle? I co tu?
Chodź na dół.
Czy to jest zejście na dół?
To w trybie natychmiastowym. Schodź na dół.
Okej, no dobra, schodzę na dół, ale w ogóle co tu, co tu jest na dole takiego, bo naprawdę już...
Dowiesz się za chwilę.
Co to? Co to jest? E, moi drodzy, co to, co to jest za miejsce w ogóle? Bez przesady w ogóle. Co to jest?
To jest twój największy koszmar.
Co to, co to jest za ko- koń z, ma z czapką Mikołaja?
Jesteś w czarnej dziurze.
E, ale zaraz, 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 co to...
<laughs>
Co to jest w ogóle? Przepraszam bardzo, ale kim ty jesteś w ogóle? Czy to ty chciałeś się ze mną spotkać?
A dobra, myślałem, że będziesz mojego brata sobie zabijał y, jako impostor? Nie będzie tak.
Ale przepraszam, kim, kim ty w ogóle jesteś?
Szefie!
Ja jestem Long Horse'em i ty zginiesz.
Long Horse'em? Nie, ale przepraszam bardzo, czy ja zabiłem twojego brata jako impostor?
He. Tak.
O Boże, słodki, to cię przepraszam, jak, jak, kim jest twój brat w ogóle?
Short Horse i ty go właśnie
Szefie!
Ale, prze, dobrze, ale przepraszam was bardzo, co teraz ze mną
zabijesz wtedy.
Szefie!
zrobicie? Co wy planu-, co wy planujecie ze mną zrobić w ogóle?
Zaraz y, cię zjem w całości, ale najpierw y, do grilla na, trzeba się usmażyć.
Do grilla? Zaraz, zaraz, jakiego grilla w ogóle?
Y, wiesz.
Szefie! Możemy iść na obiad, bo nie jedliśmy od piętnastu godzin.
Nie!
Właśnie.
Nawet nie zjedliście śniadania, więc idźcie śniadanie gdzieś.
I?
Boże słodki, ale to, ale to mam nadzieję, że mnie nie, ale dobra, i co mam teraz tutaj robić, przepraszam bardzo, pani Long Horse?
Dobra, chodź.
Wejdź do tej wody, żebyś ten, y, umarł tam i tam będą twoje zwłoki.
Ja mam wejść do tej wody, żebym umarł? Ej, zaraz, zaraz, panie, panie Long Horse, jak to tutaj?
Tak?
No ale proszę pana, ja zaraz umrę, no przepraszam bardzo tego pana.
Tutaj. I masz tu siedzieć. Jak stąd wyjdziesz, to, to zostaniesz tak samo zabity jak Short Horse.
No ale przepraszam. Dobrze, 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 już, już spokojnie, panie. Boże słodki, moi drodzy, co ja teraz zrobię? Ja naprawdę, tu jest jakieś wyjście na górę, zobaczcie, tu nie, tu, tu, tu jest w ogóle coś na górze, zobaczcie. Tu jest jakieś na górze wyjście, zobaczcie. Tu jest studnia. Tu jest studnia wodna, zobaczcie. O nie!
A ty co?
Nie, nie, nic, nic, nic. Boże słodki, moi drodzy, ja jak muszę jakoś stąd wydostać, zobaczcie, moi drodzy, on w ogóle poszedł. Dobrze, to że mi, zobacz, zostawili mnie w ogóle, jestem tutaj sam, słuchajcie. Ale dobra, słuchajcie, jak ja w ogóle mam się tutaj schować? Zobaczcie, może w tej trumnie w ogóle, nie, nie mogę do trumny wejść. Słuchajcie, ale muszę jakoś stąd, o Boże słodki, czy to jest jakiś mój poprzednik? Moi drodzy, będzie ciężko, ale chyba, słuchajcie, musimy się stąd jakoś wydostać, słuchajcie, więc koniecznie kibicujcie, ponieważ naprawdę coś czuję, że naprawdę to będzie ciężkie, jak oni patrolują ten cały teren, tam jest ogień dookoła. Jeszcze Long Horse, moi drodzy, chce mnie zjeść, nie, naprawdę, słuchajcie, spróbuję jakoś stąd uciec w ogóle, może, bo on nie patrzył generalnie, zobaczcie. O nie, tu jest jakiś typek, zobaczcie, tu jest typek, może wybiję okno, słuchajcie, i wyjdę przez okno, dobra, słuchajcie, wy- wychodzę, o nie! Dobra, Boże słodki, mam nadzieję, że mnie nie widział. O nie, o nie, o nie, dobra, słuchajcie, o nie! Dobra, słuchajcie, nie, ja, ja się ukryłam gdzieś szybko, szybko muszę się gdzieś ukryć, słuchajcie, naprawdę.
O Boże słodki, jak ja teraz, w ogóle jak ja teraz tutaj, jak ja stąd ucieknę w ogóle, zobaczcie. To jest ogień wszędzie, słuchajcie. Ale dobra, słuchajcie, tam chyba, tam chyba jest gdzieś ten long horse, on tam gdzieś był, słuchajcie. Ale dobra, słuchajcie, spróbujemy. A zobaczcie, tam jest jakaś wieża, spróbujemy wejść do tej wieży i pójść na górę, może przynajmniej ktoś mnie zauważy, może ktoś usłyszy moje wołanie. Nie, nie ma, nie wchodź, o co chodzi w ogóle. Co to jest na dole w ogóle? Boże słodki, tu jest jakaś w ogóle księga, zobaczcie, to jest jakiś pentagram. Boże słodki w ogóle. Jeju, moi drodzy, jak ja w ogóle się stąd wy...
A co ty myślałeś, że będziesz sobie uciekał? Miałeś tam zostać.
E, o nie, nie, przepraszam bardzo, nie, przepraszam.
Ale i tak to było wszystko zaplanowane, więc...
O Boże słodki, nie.
Y, jak to się mówiło w tych czasach? O, prank, prank, prank.
Nie prank, nie prank, ale co ja mam na dół? Co tu jest w ogóle na dół? Mam...
Tak, tutaj na dół masz iść.
Mam na dół iść?
O.
Nie, no przepraszam was bardzo, no nie, no.
Idealne miejsce trafiłeś.
No nie, no przepraszam bardzo, no ale co tu jest, co tu jest na dole? Jeju, co tu jest? Kolejna baza jest na dole, naprawdę? Nie no, co ja mam teraz robić?
Wiesz, kto tutaj był? Wiesz, kto tutaj był?
Kto tu?
Tutaj był, y, tutaj był Sandy i El Primo. I to się z nimi stało.
Sandy i El Primo ci z Brawl Stars?
Tak?
Boże słodki, dobra, nie, nie, ale co? Jak... Nie no, proszę, proszę bardzo, no nie, nie róbcie mi tego, błagam was.
Ale...
Co, i co tutaj mam, ja mam tutaj wejść? Nie no, nie no, nie no, co ja teraz zrobię? No może, Boże słodki, moi drodzy, naprawdę, to jest, to jest jakaś przesada.
I co teraz?
To jest jakaś przesada naprawdę już.
<laughs>
Ej, dobra, ale proszę was, nie jedzcie mi, naprawdę, ja przepraszam za tego pana brata, panie Long Horse. Ale proszę was, naprawdę, zostawcie mnie, tylko wrócić do mojego domu.
We, weź się pałac El Primo i Sandy i to wszystko.
Nie no, El Primo i Sandy, Boże, nie. Dobra, ale proszę chociaż mi... Boże słodki, moi drodzy, jak ja mam stąd uciec? Jak tu się nie da uciec, naprawdę. Słuchajcie, ja myślę, moi drodzy...
Nie uciekniesz.
A może, może spróbujemy przekupić jakiegoś strażnika, słuchajcie, ej, e, e, strażnicy, przepraszam was, o, przepraszam cię bardzo, e, przepraszam cię, słuchaj, stary, przepraszam cię bardzo, jest jakaś możliwość, żeby się dogadać jakoś, coś, coś wiesz, jakoś się dogadać, ja bym ci zapłacił generalnie, ja bym ci zapłacił w złocie generalnie, dam ci trzy staki złota, jeżeli mnie stąd wypuścisz i stąd, pomożesz mi stąd uciec, okej?
<laughs>
Bo generalnie jestem z bogatej rodziny impostorów.
Mało. Mało.
Mało, no to pięć staków, okej? Proszę bardzo, no nie, no sześć staków, sześć...
Mało. Cała skrzynka bloków.
Cała skrzynka bloków złota, ale ja ty...
Diamentów.
Diamentów ja tyle nie mam, no.
Cała skrzynka bloków diamentowych.
Ale ja tyle nie mam, moi drodzy, jak ja mam zapłacić całą skrzynkę bloków diamentowych? Nie, naprawdę, słuchajcie. E...
No to nie wyjdziesz.
No dobra, dobra, umow umowa
Nara.
Do pracy!
stoi, umowa sto... E...
On popuścił i ca cała cela jest brudna.
Panie Long Horse, ja jestem dobry do zjedzenia, naprawdę, ja się tutaj przygotowuję do zjedzenia, zaraz będzie mógł mnie pan zjeść spokojnie.
A. Weź tam nasikaj, bo tutaj tak śmierdzi z, y, z, y, z ciebie.
Dobra, dobra. Dobra, bo panie, panie strażniku, panie strażniku, okej, niech pan słucha, naprawdę, ja się z panem dogadam, zrobimy tak, panie strażniku, że ja panu zapłacę ten cały, w moim domu generalnie, jeżeli pan mnie tam odstawi, to tam czeka na pana cały stak bloków diamentowych, okej? Tylko musi mi pan pomóc uciec stąd, dobra?
Mało.
Dobra, panie strażniku?
Mało.
No to ca cała, cała skrzynka bloków diamentowych, dobrze?
Będę miał się wtedy na oku, pamiętaj.
Dobrze, będzie, tylko musi mnie pan stąd wypuścić, bo ten long horse...
Widzisz, widzisz tą broń. Widzisz tą broń.
Tak, widzę tą broń. Dobrze, możemy w takim razie uciekać, proszę pana, tylko niech pan otworzy te drzwi, proszę. Proszę mi otworzyć te drzwi, no. Halo.
Teraz jest zły moment. Trzeba to zrobić w środku nocy.
W środku nocy, okej, to ja w takim razie idę spać.
Tak.
Ale kiedy on mnie zamierza zjeść ten long horse w ogóle?
Za pięć dni.
Za pięć dni? Dobra, słuchajcie, więc... Dobra, niech... To, dobra, ja w takim razie, ja idę spać.
Bo wtedy on cię wszystkim nafaszeruje.
To proszę mnie, niech pan mnie w takim razie obudzi, okej? Ja idę spać i będziemy spróbować się stąd jakoś wydostać. Więc ja teraz leżę, kładę się spać i niech pan mnie budzi.
Dobra.
Okej, moi drodzy, słuchajcie, ja zasnę.
Psst. Ej, wstawaj!
E, e, co? Co? E, zaraz, co? Ja już wstaję?
Tyle.
Dobra, już możemy uciekać?
Już ci otwieram celę.
Dobra, e...
Czekaj, tylko klucze muszę wziąć.
Dobra, bierz klucze i szybko mnie otwórz, otwórz mi te drzwi w ogóle.
Który to był klucz?
Dobra, no ej, otwórz mi te drzwi, ej, zaraz, chodź tutaj.
Czekaj, schowek otwieram.
Okej, schowek tu jest? Boże, tu jest schowek jakiś, Boże, moi drodzy.
Ach, dobra, zamykam.
Dobra, otwieraj, otwieraj w ogóle. Otwieraj w takim razie mi te drzwi. Dobra, dobra, szybko, idziemy.
Byłaś, szybko.
I teraz gdzie oni są? Gdzie, gdzie jest ten, ten, gdzie jest ten long horse? Gdzie on może być w ogóle?
Nie, najprawdopodobniej śpi.
Śpi teraz? Dobrze, więc musimy szybko iść w ogóle.
Czekaj, cicho bądź teraz, cicho bądź.
Dobra, dobra, jestem cicho w ogóle. Okej, Boże słodki, mój całe szczęście się zgodził, ale boję się, czy on mnie nie zdradzi. Słuchajcie, jak myślicie, on mnie zdradzi, czy nie zdradzi? Bo to może być jakaś podpucha, moi drodzy. Ale dobra, słuchajcie.
O, witam pana, witam pana.
Witam, witam.
Boże słodki, on tam jest. E, dobra, czekam w takim razie, ja się ukrywam, ja się ukrywam.
Y, prze... Czemu pan nie śpi?
Nie, bo ja patrzę, jak go strawić dobrze. Znaczy najpierw głowa, czy najpierw kolano?
Boże, on myśli, jak mnie przyrządzić, moi drodzy, to jest naprawdę dziwne.
Ja w moim, pokażę panu, w moim domku rozpisałem cały plan.
Okej, dobra.
Dobra, szybko, raz, dwa, trzy, bo plan jest mega rozpisany, ale nie może się skapnąć.
Dobra, już, dobra, szybko idziemy, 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 idziemy. Dobra, szybko, dobra, idziemy, tylko po cichu musimy iść, po cichu, żeby nas nie zauważył. Gdzie on jest w ogóle?
Nie wiem.
Okej, dobra, tutaj, tutaj. O nie, o nie! On, on, on chyba śpi na stojąco, on chyba śpi na stojąco.
Dobra.
Boże, słodki, on śpi na stojąco.
Szybko.
Dobra, szybko, szybko, idziemy stąd. Dobra, szybko, nie ma ich, szybko uciekamy.
Dobra.
Mój dom jest gdzieś tam.
Do lasu, do lasu, do lasu, do lasu.
Tam jest mój dom, tam jest mój dom, musimy tam iść generalnie. Do lasu, tutaj szybko do lasu musimy iść, dobra.
Do lasu, do lasu.
I niech pan idzie ze mną, bo chyba wiem, gdzie jesteśmy w ogóle. Dobra, słuchaj, tam była gdzieś ścieżka, musimy dojść do tej ścieżki i musimy, gdzie jest, ej, panie strażniku, gdzie jest pan w ogóle? Dobra, szybko, szybko się zaraz widno w ogóle robi. Musimy w ogóle iść, słuchajcie, musimy iść tam, w tamtą stronę generalnie. Panie strażniku, tutaj, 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 e, tutaj, teraz, tutaj gdzieś i to jest tam gdzieś za tymi drzewami jest mój dom. Więc pójdziemy teraz tutaj, o dobra, tutaj i teraz musimy, okej, tu jesteśmy na tym klifie chyba, chyba wiem, gdzie jesteśmy. E, dobra, więc tam jest gdzieś mój dom, niech, niech pan idzie za mną, panie tutaj, panie strażniku. Okej, idę tutaj, tutaj, tutaj i musimy teraz przepłynąć to jezioro. Jest tutaj mój dom, tu jest mój dom, zaraz, co w ogóle, jesteśmy, co?
Dobra. Wypuści... Wypuściłem cię tylko dlatego, żeby mieć lepsze życie, bo on nas głodzi.
On was głodzi, no bo to jest, on jest jakiś zły.
Przez dwadzieścia cztery godziny nic nie jadłem.
dwadzieścia cztery godziny, dobra, tu jest wejście, więc chodź w takim razie tutaj do domu generalnie.
A... No to dawaj kasę.
Jesteśmy w domu w ogóle.
Dawaj kasę.
Ej, bo wiesz co, jest problem generalnie, ponieważ e, z tą kasą to ciężko będzie, bo ja jej nie mam teraz, ale ja ją spróbuję załatwić w ogóle.
Panie Longhorn!
O nie! Co?
O!
Jak to? Jak to? Ty mnie zdradziłeś!
Nie ma łóżka, nie będzie spania.
<laughs>
Nie będzie nic, nie będzie domka.
Nie! Nie, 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 proszę, proszę nie! Proszę nie! Panie Longhorse,
Dobra, ja
Co ty myślałeś,
bardzo proszę!
przygotuję tutaj pomieszczenie.
że będzie sobie y, sobie go przekupić i tak będzie dobrze?
Bardzo proszę!
Nie będzie tak dobrze.
Nie, nie, dobra, dobra, ale już przepraszam, nie, no, nie, to jest jakaś beznadzieja.
Y, To masz pieniądze, ja...
O.
Co?
Ja cię zjem, ok? Okej?
Nie, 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 proszę, proszę nie.
Nie.
Szefie, szefie, jeszcze zanim pan go zje. Mogę podpalić cały domek?
<gasps> No.
Nie, nie, to jest dom moich dziadków, nie!
Jej!
A mam.
A nie, a, a, a. Więc moi drodzy, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobała nowa seria z historii, słuchajcie. I napiszcie w kom- koniecznie w komentarzu, jaką następną historię chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku, słuchajcie. Więc pamiętajcie, aby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i do zobaczenia w kolejnej niezwykłej Minecraft historii. Do zobaczenia, żegnajcie, cześć.
I tak cię dorwie.